Także witam, ja jestem Nothi, jest to kolejny odcinek z Cities Skylines 2. Także co dzisiaj się zadzieje? Planuję to w końcu rozwinąć, no nie? Tutaj chcę dokończyć tą strefę i przy okazji może... A, i autobusy miałem tu ogarnąć też w tym miejscu. Także to są plany na dzisiejszy odcinek i możemy na początek zająć się ogarnięciem tego, bo to będzie w miarę, myślę, szybka robota. Więc zróbmy to też razem. Gra mi klatkuje z jakiegoś powodu. Nie wiem, co się dzieje. Także no. Teraz. A, tylko że tu muszę włączyć ten anarchię. Okej. To robimy jakoś tak. Jakoś tak. W tym kierunku. No bo tak chciałbym się do tej drogi podpiąć jednak, nie? No i tak. Dobra. Pójdzie. Może to nie wygląda najlepiej, jak widzicie, bo tu jest jakaś górka śmieszna. Ale ogarniemy to spokojnie. Ja to ogarnę w taki sposób, że po prostu tą górkę tutaj wypłaszczę. Okej, będzie spoko. No i teraz poprowadźmy tą drogę jakoś tutaj. Dobra, spoko. Teraz dodajmy od razu tutaj brzegi, te dolne oczywiście. Tutaj, tu już jest... A, tu nie z tej strony. Teraz jeszcze cofniemy. No dobra, ogarnąłem tego coastline'a, on nie jest i tak jakiś bardzo równy, no tu widzicie na przykład to podwyższenie. No ale no tak zupełnie szczerze, no już nie mam na to wpływu, bo tu się tak dziwnie buduje, że to tu się zapada. W sensie, ja bym to mógł naprawić, robiąc to niżej, ale niech już będzie tutaj wyżej, co mi szkodzi. Dobra, to teraz musimy dostawić oczywiście drogi, standardowo, więc w tej strefie, jak my to tu zrobimy? Ojejku, muszę pomyśleć, a to jest trudne dla mnie. Zacząłem sobie tu już budować, jakiś tam parking zrobiłem od razu, tylko od razu mu też zwiększę cenę, żeby nie było, bo oni go będą wykorzystywać. Zrobię tą strefę już tutaj też, mam trochę biur, aczkolwiek końcówkę tutaj zrobimy jakoś tak na mieszkanie. Ja nie mam umiejętności do budowania dróg na takich jakichś dziwnych kątach, nie? Jakby nie oszukujmy się. No ale cóż, staram się jak mogę zrobić coś, więc no, to jest taki mój, nie wiem, problem. Dobra, dodałem drugi parking, oczywiście mu też muszę zwiększyć cenę. Jakieś sklepy na środku, trochę mieszkań. Jak widzicie dalej, anarchia działa dobrze. Ej, no, zadziałała bardzo dobrze nawet jak widać, w zepsuciu mi wszystkiego. Ale no cóż, zdarza się i najlepszym czy coś. Anyway, zacznijmy wtedy się bawić z autobusami, tak myślę. Więc zacznijmy.
Tutaj to są te drogi autobusowe. I tu się kończy. To lecimy dalej. Myślę spokojnie. W sensie ja chciałem nawet tak całkowicie tam daleko, daleko, aż nie. O, i tu się połączyć z tym. Taki mam zamysł dziwny. Nie wiem, jak to się uda, ale zobaczymy. Dla testu czemu nie? No i tak, przystanek mamy tu, tu. Tu fajnie było mieć też jakiś przystanek, ale no cóż. W sensie, bo to i tak się połączy tu jakoś, więc tylko w jaki sposób? Bo tu idzie jedna droga, tu idzie druga droga i to by fajnie było połączyć. Tylko właśnie w którym miejscu? Może tutaj jakoś? Bo to jest co, czteropasmowa? Cztero, a tu jest też cztero. Dobra, a tu na środku jest sześć. Tak, zgadza się. Ja bym do tego jakoś to podpiął. Tylko że to się tu nie robi prosto. Ajaj, to niedobrze. Wyłącz snapping. Jakoś na własną rękę muszę to zrobić. Teraz będzie chyba lepiej. Włączmy już te wszystkie snapowania. Jakoś tak. Tą drogę prosto, ale tutaj z zakrętem ją zrobimy, tylko teraz... Dobra, załóżmy, że tu gdzieś. Dobra. Nie no, za daleko trochę popłynąłem. Tak, tak. I tutaj zrobimy zakręt. O, jest git. I mamy tutaj kolejny taki trójkąt śmieszny, ale co do tej drogi tutaj, to ja bym ją już prosto podpiął, więc podjedźmy sobie tak dalej. No ja bym tu dał drugi parking, nie? Tylko to ma spacing na 9, no to bym musiał do 18 jakoś podejść. I tu, jeśli dobrze widzę, tak. I tu powinien mi się zmieścić ten parking. Jedno w dół. I chyba teraz. Tak jest. Okej, fajnie. Oczywiście dajemy też największy parking fee. No i tak myślę, że tutaj będzie wtedy spoko miejsce na podpięcie to tego. Więc droga. Tutaj dajemy czteropasmową oczywiście. Kąt 90. Zrobię to tak, bo teraz to jest chyba bardziej proste, bo tam mogły być jakieś różnice. Ale okej. Poza tym, tu bym dodał sobie wtedy drogę taką oddzielającą, tylko bez snapowania. Jakoś tak. Teraz mogę wyłączyć anarchię. Wznówmy grę, bo nie musi być wyłączona. I tu możemy fajnie wtedy też podpiąć autobus, więc ogarnijmy to. Tu, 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 tu. Tylko może Ctrl A włączyć. I jedziemy potąd i potąd. O, ta droga chyba nie. No, jeszcze raz tak patrzę. Nie, no jest okej. Bo to jest wykorzystywane, tutaj i tak nic nie jeździ. Jeśli chodzi o autobusy, dobra, może być. Dobra, spoko. I teraz bym zrobił przystanki z jednej strony, ale z drugiej strony ja jeszcze będę potrzebował na pewno szkoły i trzeba te areę ogarnąć. Więc ja bym ten Willow Corner zakończył gdzieś tu. O, i tu jak jest ta droga.
Tak. Myślę, w taki sposób to rozgraniczymy. Jeszcze to damy do tego i to. Dobra. Myślę ok. Tutaj już będzie inna strefa. I ja bym tak samo zrobił gdzieś tu. O, jakoś tak dziwnie. To może zróbmy to inaczej. Do tej drogi snapping i tutaj sobie ta droga będzie zamykała. A w tym wypadku, tylko że tu się chyba inna strefa by chciała robić już. A ja chcę adjusta zrobić. A, tylko jednak muszę z anarchią, bo to się tu pierdzieli. To tu, tutaj, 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 tutaj. No dobra. Jeszcze muszę jednak trochę pofiksować z tego, co widzę, bo to się tak przyciąga dziwnie. A jeszcze w tym miejscu. Dobra. No i to będzie cała ta strefa. Tutaj sobie gdzieś dalej polecimy, to tu coś się zrobi, więc na spokojnie. Ale okej, strefę ogarnąłem, to teraz chciałbym zobaczyć edukację. Potrzebujemy 2000 miejsc. Ponad, bo są wszystkie szkoły zapełnione. I myślę, że tu na pewno jedna byłaby spoko, jeśli chodzi o to. Więc edukacja, elementary school, no w tym miejscu, spoczko. Akurat jest parking przy tym, więc jakby myślę, będzie ok. Tylko na ten, a to może, czekajcie, czy ja to zmieszczę w tym miejscu? Zmieszczę, ale nie będzie to jakoś ładnie wyglądało. To może niech będzie tu po prostu i tyle. Bo to tak dziwnie, że ona będzie w innej strefie, ale no dobra. Jedno, drugie, tutaj oczywiście, to i spoko. Taki mój defaultowy load up. I to jest 4,5 tysiąca mieszkańców. Tak patrzę tu, to jest 12 tysięcy. Tu jest natomiast 9. Więc myślę, że Blackwood też by nie narzekał, jakby dostał drugą szkołę. I tak patrząc, że tu jest jedna i on się kończy gdzieś tutaj. Mam ogromny taki space bez niczego, nie? I tu jest uniwersytet. Gdzie to jest przystanek? O ile tu jest w ogóle przystanek. Poczekajcie. Jeden przystanek jest tu. Czy tu nic nie ma? No, nie ma. Tu jest dopiero przystanek jakiś. To dodajmy tu wtedy. Tak zupełnie szczerze. Bo to będzie taki przystanek uniwersytetowy. Myślę, byłoby fajne to. I ewentualnie można zrobić jakąś lupę tutaj ciekawą. Wtedy gdzieś w dół coś dziwnego, innego. No, takie jakieś głupie sprawy. Ale dobra, tutaj mamy te przystanki. Wtedy od razu, bo to jest ta linia, nie? Oj, usunąłem coś chyba. Czekajcie, moment. Zróbmy to inaczej. Tu jest usage 101%, to tu muszę dodać więcej autobusów. Jak wy jeździcie? Okej, to jest ta. Dobra. A ten bus lane 1, pokaż. Okej, to to jest ta. Dobra. Tylko że on tu właśnie jeździ w dół, ale jednym wjeżdża, więc ja bym tu temu dodał ten przystanek. I tobie, i ty też tu możesz zjeżdżać. Tylko traf. O, dobra, spoko. Niech mają. Raz tu może wjeżdżać, jakby nie ma problemu. I tak tu przejeżdża, więc można pomyśleć, że to jest taki przystanek 3. Nie wiem, jak sobie to chcecie Kategoryzować. Dobrze mówię? Nawet nie wiem. Zaraz uniwersytet nie będzie miał u mnie miejsca tak ogólnie. To jest zabawne. I w koledżu też nie mam miejsca. Duży jest ten college? No trochę. Ale też z drugiej strony my tutaj mamy college, nie? Więc jeśli już, to gdzieś w tym miejscu bym szukał college'u. A elementary school jakby można dać gdzieś tu wtedy. Tak jak pragnę tego. Więc dodajmy od razu wszystkie te dodatki. Oj, tu nawet ładnie to wyjdzie, więc spoko. Jakiś parking, a za duży. Tu się fajnie mieści. A, nie fajnie się mieści, okej. A tu jest. A, dobra, to chyba nie będę miał aż takiego parcia na nie, w sensie na nie, na te parkingi. No, darujmy to sobie. I zabudujmy to w jakimś medium density chyba. Ale takim medium density. Może bez tego, w sensie bez tych budyneczków. Ten może zostać. Op. I tutaj tu zrobimy budynki, tu zrobimy budynki, tu bym zrobił jakiś sklep. Także okej. Dziwnie to będzie wyglądać z tymi ofisami, ale chyba nie będzie aż tak źle. <laughs> Ta, bo są jakieś chipy. Ty, to może zróbmy z tego low renty, tak turbo szczerze. O, bo tam jak damy medium density, to jest okej. Dobra. No to to jest zrobione. I tu mamy wtedy te przystanki. I teraz tu się zajmijmy tym. No bo tak się zastanawiając, jak to będzie wyglądało. Ta. No przystanek jeden na pewno bym chciał tu wtedy. To jest chyba dosyć oczywiste. O, tu jest taki. Można to inaczej nawet podpiąć. Czekajcie. Ja bym ten przystanek przesunął tu. Moment, zatrzymajmy grę. Ten przystanek tu i tu go nie ma. Dobra. Jedziesz tu. Potem tu. Czekajcie. Ja to ogarnę. Ty jedziesz, bo to jest w którą stronę? W tą. Dobra. Tu, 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 tu. Okej. Ale jak ja chcę to zrobić, żeby to z tej strony jechało? Nie, to tak nie zadziała. Usunę tą linię. Zacznijmy ją na nowo. Więc zacznijmy ją tu. Jedziemy sobie dalej, dalej, dalej dotąd. Potem jedziemy tutaj. I to jedzie tym pasem. Dobra. Tu, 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 tu. I teraz tu by musiało nawrócić. Co to szkodzi, żeby to tak nawróciło? Chyba nic. Chyba tak zrobię po prostu. No i spoko. Linia ogarnięta. Ticket price 2. Assigned vehicles 10 damy od razu. Dobra. Więc linia autobusowa ogarnięta. Tutaj widzę, że są problemy ze śmiećmi. Okej, to ciekawe. Jak to u nas wygląda? Nie no, aż tak źle nie jest. Mamy processing wyższy niż to, więc albo się korkują, co jakoś średnio mi się chce wierzyć, bo tutaj nie widzę żadnych problemów, tylko na tej cholernej autostradzie. Nie wiem, czy teraz w ogóle w tym odcinku nie zrobimy tej autostrady. No, przydałaby się. Zrobić by to tu jakoś. Spróbujmy. Tu, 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 tu. Jeszcze usuńmy to. Teraz węzeł. No, koniczynka. Okej, to nawet jeszcze większe potrzebuję to zrobić. Dobra. Trochę niżej. Też w dół.
A nie mogę w dół. A, okej. Coś takiego. Okej, zrobiłem. Jak widać, stoi sobie śmiesznie tutaj w wodzie. Witamy w Cities Skylines. Czy ja wczytałem? Dobra, jest wczytana gra. Okej. No to tu sobie leci se tak w wodzie śmiesznie. Leci autostrada, oczywiście widać, że moja, bo krzywa. No i tu się sobie wjeżdża dalej, więc jest ogarnięte, tak sobie powiedzmy. No bo to są te strzałki. Więc mam nadzieję, że to poprawi trafik w tym miejscu. No nie. A przy okazji, że jak się podepnę do tej autostrady, tutaj, tą drogą, to już będę miał spokój. <laughs> Więc zróbmy to. Zatrzymujemy grę, lecimy prosto, bo myślę, że nie ma sensu inaczej w takim wypadku. Tu, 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 tu. I robimy oczywiście równolegle. I teraz musimy oczywiście też obrócić. Tak, łapiemy tą drogę. Tak, jest spoko. Dobra. I jak my chcemy to się połączyć? Myślę, to możemy wywalić. Dobra. I zrobić tu jakąś autostradę inną. Wow. Tylko nie taką. Takie te? A nie wiem. Trąbka. Nie jest to najgłupsze. Taka bardziej basicowa trąbka. O, mogłoby być niby. Tylko to by musiało jakoś tak właśnie bardziej pod te drogi pasować, więc zróbmy sobie jakoś tak. Trochę pousuwam. I najpierw się połączmy tutaj. Więc dajmy tak. Trochę za daleko. I jakoś tak. Teraz z tego robimy trzypasmówkę. Ujdzie. To samo w tym wypadku. Trójka i jak się jakoś tak podepnę. Dobra. Ja wiem, że jest krzywo, ale już to powiedziałem, że trochę mnie to nie interesuje. Tu jest dobrze, teraz tu dwupasmówka w tym kierunku jest ok. Poprawmy teraz te drogi. Trzypasmowa, jakoś tak. I załóżmy tak. Teraz w tym miejscu. Dobra, to jest zbyt krzywe. W sensie zbyt ostre. Dalej jest zbyt ostro. O, teraz już jest lepiej. I teraz tu się muszę pobawić. Oczywiście na wiadukcie to muszę zrobić. Ctrl A. A, okej. To usuńmy jeszcze tą drogę. Nie no, bo to będzie zbyt ostro. Ty, dobra, bo ja tu robię jakieś wzniesienia, ja to mam na zero. Nie wiem, głupi jestem. O, dobra, powinno działać. Więc zrobiliśmy drugi wjazd do miasta. Trochę ciekawy, ale okej. To nie jest dla mnie jakoś ważne. Mam nadzieję, że tu się poprawi trafik przez to i oni zaczną z tego tu korzystać. Mimo że to wygląda jak jakieś gówno totalne, ale dobra, spokojnie. To nie jest ważne. No okej. O, przeciążenie enkodowania mam. Uhu. Nie wiem, jak długo lagowało, ale było przeciążenie. Przepraszam. Bo to tak wygląda, jakbym cokolwiek robił. Kurczę. W sensie aż tak tego nie widzę. Czekajcie, ja może wyłączę jedną rzecz. Może to poprawi działanie. Okej, chyba jest... Nie, dalej nie jest za dobrze. Okej, to... No nie mam na to wpływu, bo tu... Nie wiem, czy może mi się grafika jakoś nie zmieniła? Ojejku. Może fog wyłączę?
Depth of field i... Bo mi się w ogóle motion blur robi z jakiegoś powodu tutaj, więc nie wiem, dziwne. Dalej mi robi przeciążenie kodowania. Nie wiem. Jeśli będzie teraz lagować, to sorry. No ale no tak działa ta gra. Dobrze, że mam przeciążenie kodowania. Mimo, że to może tego aż tak nie widać, no ale laguje. Więc no, o, ale super to wygląda, kurwa, tutaj, no nie? <laughs> Matko bosko. No dobra, ja mam pomysł, jak to możemy sprawdzić, czy to zadziała. Także byryby. Okej, chyba chwilowo się naprawiło. Zreloadowałem grę. Tak patrzę na nagraniu, dobra, chyba nie jest tak źle. Dobra, tak jak lagowało, nie patrzyłem na drugi monitor, nie? Także jeśli były jakieś lagi, sorry. Po prostu. Ale tak działa ta gra. No dobra, to na czym ja tu skończyłem? Zrobiłem tam to, się podpiąłem. Tam patrzę, dalej jest wykorzystanie ogromne. No dobra. Patrzę na zatrudnienie, jest dobre, więc myślę, teraz możemy szukać w ogóle mieszkańców do miasta, tak zupełnie szczerze. No to tutaj bym się rozbudowywał. No to co? Wyłączyłbym kratki w pewnych miejscach. Tu, tu i tu se daruję. Ta, dobra. I to zamieniamy w high-rise'y. Dodajmy trochę tego, trochę tego. Niech se jest. Teraz już to mogę pousuwać. I możemy dzięki temu dać tutaj sklep jakiś. Rób to, co chce ta, czy coś. No i to się robi, tak jak widzicie, nie? Więc tak. Też może mogę od razu powiedzieć plany na następny odcinek, bo ja bym chciał tak pełnoprawnie, bo w końcu już mam jakiś pomysł. Jeśli tu bym się rozbudowywał, no nie, na tym wybrzeżu, to wtedy w następnym odcinku będziemy budować przy okazji metro bądź pociągi. Coś z tych dwóch. W ogóle mam Big City i ja z tego punktów nie odebrałem ani razu. Jestem dobry, nie? <laughs> A ja to odblokowałem gdzieś w poprzednim odcinku. Okej, to dobry jestem strasznie. Odblokujmy tramwaje, żeby odblokować subway. Widziałem buga z tutaj lotnictwem. Matko Boska, tak cudowny był to film, w którym są sobie pasy, nie? I nadlatuje helikopter i helikopter zamienia się w pasażera. W sensie zmienia mu się AI na pasażera i przechodzi przez pasy. Jak to zobaczyłem, to po prostu parsknąłem śmiechem i stwierdziłem, że to jest ta gra za 231 zł 99 groszy. <laughs> No, piękny film to był. Gdzieś na TikToku go widziałem, więc jakby, no. Large Sports Park. Odblokujmy to też, bo to się przyda. I czy mam coś za jeden punkt takiego, co może jakieś mieć potrzeby małe? E, Nie wiem, battery station możemy zrobić. I guess. Ale dobra. Mamy subway, mamy large sports parki, mamy oczywiście do piłki nożnej stadion, klasycznie. I miałem w ogóle college postawić, nie? Ta, już mi się przypomniało. O, college, college, college. Tutaj bym go dał gdzieś. Chociaż poczekajcie. Tu jest przystanek, to może tu? O, anarchia. Cholerna anarchia. Jak to overlapping? Co? Jesteś jakiś delulu? Dobra, dlatego operuj. Ten college był tu. A, bo ja tu nawet nie dodałem expansion. Ale dobra, spoko. Może być. Weźmy, wyłączmy ten operating district, bo to jakoś bardzo sensu nie ma. Są też dla futbolu amerykańskiego stadiony. Jest community pool. W ogóle, jak to wygląda tutaj z parkami? O, tutaj jest na przykład słabo. Ale taki stadion już coś daje niby, nie? Więc Shift W. Też uwielbiam tą grę za to, że to nie ma pełnoprawnych stadionów, nie? Masz w Cities Skylines 1 budynek, który jest po prostu stadionem. I to takim pełnoprawnym stadionem. A tutaj co masz? <laughs> Ja pierdolę, nie mogę z tych. Jeśli ktoś nie rozumie, dlaczego tu się pojawiają drzewa, to niech obejrzy jeden z poprzednich odcinków. Chyba akurat poprzedni. No, to się dowiecie dlaczego. Uwielbiam tą grę. I szczególnie anarchię. Genialne. No, także mamy stadion. Zobaczmy jeszcze parki. Tutaj jest zapotrzebowanie. To co? American football? Oj, mate. A nie, bo mylę już pojęcia. Ctrl A. Tak. To tu wejdzie, spokojnie. Move. Tylko bez tego, Shift W. To jest chyba teraz prosto. Teraz chyba jest w miarę. No, jest git. No to okej. Wróćmy jeszcze do parków. Shift W. Tu jest spoko. Tu jest trochę słabo, klasycznie. Tu mogę dać jakiegoś community poola dać po prostu i spokój będzie. Ctrl A. A co ja robię? Ja chcę po prostu snapping dodać, a nie. Bo to są chyba zwykłe domy tak ogólnie. Kurczę. Tutaj gdzieś? Co tu jest? Shift W. A, szkoła. To nawet spoko spot na jakiegoś community poola, tylko szkoda, że on ma snapping. O, i nie potrafi się zrotatować. Tak chyba? Nie. Teraz jest git. Dobra. Chociaż chyba nawet nie jest git. Chyba jest krzywo. Nie wiem. Ta gra jest tak beznadziejna, że no, tak to wygląda tu sobie. Co tu jest? High resource costs. Okej. Czyli import chyba za słaby. Tutaj są korki. Cool. Tu są korki. Tu są korki. <laughs> Wow. Ale nie jest tak źle, jak było. Nie oszukujmy się. Oni tu stoją, bo AI jest upośledzone. Czyli też nic nowego, jeśli ktoś by pomyślał. No cóż, ważne, że w mieście nie ma korków. Co mnie tam obchodzą te autostrady, bo one i tak są tak zepsute, że mam enkodowanie przeciążone. To chyba będzie wystarczająco przekonujący moment na to, żeby skończyć nagrywać, więc jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz.
Ten film ląduje w piątek, czyli w dzień, w którym to nagrywam. W jutro stream z Let's Build a Zoo, poniedziałek Software Inc. i tak sobie będziemy lecieć. Balatro będzie jeden w tygodniu, tak myślę, więc no. Ale dobra, to tyle. Takie miasto. To jest drugi raz, jak mam problemy z przeciążeniem enkodowania, nie wiem dlaczego, ale no są. Powoli chyba trzeba będzie zwijać z tego miasta, no ale tu jeszcze jest troszkę rzeczy do zbudowania. Chciałbym wokół tego całego się wybudować w miarę, nie? Więc tak, to tyle. Trzymajcie się, no i pa pa.